W normalnych konkursach po skoku 30 paru zawodników to byłaby egzotyczna dosyć czołówka, no ale tutaj, tak jak mówiłeś, długa lista startowa i w końcu na tej liście polskie nazwisko. Jakub Wolny, pierwszy z naszych reprezentantów. No, obawialiśmy się trochę tego skoku, bo Kuba w ostatnich konkursach i tutaj na treningach nie pokazywał nic nadzwyczajnego. Niestety wygląda na to, że nic się nie zmienia. 111 metrów zaledwie, co oznacza, że Filip Sakala zapewne będzie cieszył się z awansu, natomiast Jakub Wolny, jeśli awansuje, to będzie musiał jeszcze trochę na ten awans poczekać. 3 punkty niespełna rekompensaty, ale oceny po 16,5 punktu. To jest dopiero 21 miejsce.
Stefan Hula, po nim Maciek Kot. Stefan, jak pamiętamy, 30 w Oberstdorfie, no przez to, że zdyskwalifikowany został wygrywający z nim w parze Kuba Wolny. No ale miejmy nadzieję, że teraz awans do 50 wywalczy Stefan, chyba wywalczy, no bo widzieliśmy, że lądował za tą niebieską linią, czy granatową linią oznaczającą miejsce dające prawo występu w 50. 114 metrów, 2,5 punktu dodane za wiatr, 4 noty 17-punktowe, czyli w sumie 51 punktów za styl otrzyma polski skoczek. No więc powinien być wśród zawodników, którzy awans zdobywają.
Nie będzie to wysoka lokata.
Ale nie będzie to wysoka lokata i bez wątpienia z taką formą, jaką prezentuje obecnie Stefan, no bardzo ciężko będzie mu.
No, Stefan oddał całkiem dobry skok. Teraz znowu na kwalifikacji wypadł ten gorszy.
No tak.
No to może w konkursie pierwszej serii będzie ten lepszy.
Może.
Maciek Kot. Dzisiaj nasi koledzy, którzy są na miejscu w Innsbrucku, zamieścili film, w którym to filmie mogliśmy między innymi obejrzeć, jaki porządek ma w pokoju Maciek. I trzeba powiedzieć, że wszystko jest poukładane bardzo ładnie.
No dobrze.
Jego brat sprawdzał.
A swój pokój pokazał brat? Ma porządek też?
No to właśnie, nie, ja myślę, że do pokoju Kuby i Kacpra to lepiej nie wchodzić.
Lepiej nie wchodzić?
Choć oczywiście dziękuję za życzenia kolegom. Niestety tak, po wyjściu z progu tak, delikatnie, delikatnie skręciło po wyjściu z progu.
Znowu przekręca Maćka. Ale wybronił się. Wybronił się.
No i 117 metrów, spora rekompensata, 3,5 punktu, jak na dzisiejszy konkurs.
117 metrów.
No ale to też będzie przełom pierwszej, drugiej dziesiątki w tym momencie.
Trzecie miejsce w Oberstdorfie, trzecie w Gapa, trzeci w klasyfikacji turnieju czterech skoczni. Reprezentant Polski.
No, lubi dobrze wykonywać swoją pracę. Po raz kolejny zapracował na to, żebyśmy wszyscy mieli powody do zadowolenia.
Popatrz, przy jakim wietrze.
No właśnie, przy mocnym wietrze z tyłu skoczni prawie 0,6 metra na sekundę uzyskuje 127 metrów. No więc oczywiście będzie liderem tego konkursu kwalifikacyjnego reprezentant Polski, bo nie tylko dobra odległość, 127 metrów, niekorzystne warunki wietrzne, ale też dobre oceny 18,5, 18 punktów, czyli łączna nota powyżej 130-punktowa dla Dawida Kubackiego. Brawo! Kolejne brawa za udany występ na skoczni, na której do tej pory rewelacyjnie mu się nie skakało.
Ale słyszałeś, no jest praca, są wyniki.
Na Pucharze Świata, tak. Oczywiście, tak jest, 133,9, brawo dla Dawida.
133,9.
Nasze spoglądanie na Złotego Orła uzasadnione.
Uzasadnione całkiem.
Miejmy nadzieję, że Kamil, który 2 razy 19 był w Oberstdorfie i w Gapa, w tych kwalifikacjach będzie dobry.
Daleko, tak.
Tak jest, bardzo dobry skok Kamila. No i miejmy nadzieję, że lepszy będzie jego występ jutro, zarówno w pierwszej, jak i w drugiej serii. 123 metry to odległość uzyskana przez reprezentanta Polski, też przy wietrze z tyłu skoczni, ale nie tak mocnym jak podczas występu Dawida. 2,3 punktu będzie miał dodane za wiatr. Dostał dobre noty, 18,5, 18 punktów, 123 metry. No to miejsce
15 chyba.
w drugiej dziesiątce. Zaraz zobaczymy, które. No ale dzisiaj kwalifikacje, więc kwalifikacje tak, przeszedł spokojnie Kamil na razie na 13.
13.
miejscu.